Hej, witam was bardzo serdecznie. Tutaj oczywiście Kałach i em, doszedłem do wniosku, że w sumie ta seria już jest wygrana, prawda?
Készen állok.
No bo powiedzcie mi, co by mnie z takim przemysłem zatrzymało? Nic. E, coraz bardziej zaczynają mi się nudzić te kampanie w Hearts of Iron, które są tak proste, no jak stworzenie Austro-Węgier i wjebaniu każdemu wokoło. To nie jest praktycznie żaden problem, prawda, jeżeli chodzi o Hoja. E, nie wiem, jak sobie te gry utrudnić. E, tutaj jakaś wolna Francja, to bym to wybił przecież po kolei, jakbym z, z, po prostu zmiażdżył ten kocioł, prawda, to bym to powybijał mm, i tak dalej.
Kész!
To też by nie był naprawdę żaden problem.
Értettem.
Jedyne, co by było problemem teraz, to po prostu kontynuować natarcie przez Kanadę e, i...
Parancsok?
Bo tu nie ma infrastruktury, prawda, i tu się dywizje palą. Zająłbym to U S A prędzej czy później. W konferencji pokojowej bym zarąbał dużo terenów, później bym prowadził wojnę. Późniejsza wojna, powiem wam tak, z Hiszpanią i z tą w ogóle, z tą frakcją Bractwo Europa, to w ogóle nie mam pojęcia, co się tu od Janie Pawliło. Nie byłaby teraz w ogóle praktycznie żadnym challenge'em. Bo mam tak przemysł rozruszany. Fakt, że mam braki, ale te braki nic nie znaczą, bo ja bym je uzupełnił naprawdę w dziesięć sekund po zakończeniu wojny. Tak przemysł mam rozbujany, że to jest koniec. E, posiadam jeszcze dodatkowo dwadzieścia dwie bomby nuklearne, no to by było zbyt ła-, zbyt łatwe dla mnie i zbyt proste. Mm, więc teraz tak, każdy z was, kto ma dodatek Death and Dishonor i chyba Together for Victory, będzie mógł ściągnąć sobie save'a, e, którego dam w opisie. Wrzucę go na stronę Zippyshare. Eee, I panowie, nie klikajcie tam nic innego, tylko download now czy download now i tyle, i sobie ściągnijcie, wgrajcie sobie to do Hoja, tam do, do Documents, Paradox, Save Games i będziecie mogli sami kontynuować tą serię już u siebie na komputerze, bo jak wam szczerze powiem, to tak, nagrywam sobie Tajwan, czuję się spoko, fajnie mi się gra, jakieś plany, taktyki, jest super. E, nagrywam sobie Road pięćdziesiąt sześć, e, jest super, fajnie, jakaś zmiana. Wracam do podstawki nawet z tym nowym D L C-kiem, to jest takie mech, takie kurde, niby gram, bo wy chcecie, ale jakoś tak nagrywam to na siłę, nie czuję, nie, w ogóle nie łapię z tej podstawki przyjemności żadnej. Wiecie, o co chodzi, bo to jest wszystko za proste. Jakbym miał zdefiniować Hearts of Iron cztery w jednym zdaniu, e, gra kończy się po podbiciu Związku Radzieckiego. I taka jest prawda. E, bo gdy podbijemy Związek Radziecki, mamy tyle surowców, mamy tyle surplusu, mamy tyle fabryk, że jesteśmy w stanie nawet, okej, gram lub biorę sobie przykładowo na podstawce Luksemburg, e, dochodzę do sojuszu z Rzeszą, podbijam Związek Radziecki z Rzeszą, na przykład moimi ośmioma dywizjami, ciapnę sobie, nie wiem, z sześć siedem prowincji i już mam bardzo, i już jest łatwo. E, trochę mnie denerwuje to, że A I Związku Radzieckiego jest też tak mizerne, bo Związek Radziecki, w ogóle ta gra dla mnie za szybko się toczy. Związek Radziecki powinien być móc, e, przepraszam, już się zaczynam jąkać, Związek Radziecki powinno można być, kurwa, kałach, powinno można być. Według mnie powinna być jakaś blokada, którą mają nałożoną Niemcy, że Niemcy mogą zaatakować Związek Radziecki dopiero w roku czterdziestym pierwszym, tam dajmy na to, już nie idźmy w tą historykę, ale na przykład, nie wiem, w czerwcu czterdziestego pierwszego roku, przykładowo, albo w październiku, albo we wrześniu, coś takiego. To by było ciekawe, bo Związek Radziecki w tej grze tak czuje, że on nie ma, nie ma po prostu jak się wzmocnić, nie ma jak się zboostować, nie ma jak pokazać pazurków. I udowodniłem to ostatnio na moim live'ie, na którym wybudowałem, wybudowałem dwieście dywizji kawalerii i broniłem się na całej granicy, nie atakując, i Związek Radziecki przez dwadzieścia minut atakując mnie spalił sto czy dwieście tysięcy zaopatrzenia broni, a później był już kompletnie bezużyteczny i rozjechałem ją kawalerią, której szablon wyglądał, żeby was nie skłamać. Eee... Tak. To był szablon na Związek Radziecki. Nie, przepraszam, to były ósemki. O. Tak wyglądał szablon na Związek Radziecki, który... I podbiłem tym szablonem Związek Radziecki. Mm, więc tak. Podstawkę na razie odstawiam. Nie wiem, kiedy wrócę do podstawki. E, na razie chcę się pobawić modyfikacjami do tej gry, bo podstawka na razie jest po prostu za prosta. Może zorganizuję jakąś kampanię z Expert A I. O, to było ciekawe. Kampania na weteranie ze zboostowanym A I plus Expert A I dla mojego wroga, prawda? I ja bym na przykład sobie jebnął Niemcami taką kampanię. W ogóle korci mnie tak, żeby zrobić zwykłą kampanię normalną na podstawce Niemcami. Żeby po prostu poczuć tą siłę, bo nie ma to jak Trzecia Rzesza, jak to powiedział Testowiron. Um, I naprawdę to by było spoko, to by był spoko pomysł. A może zrobić kampanię komunistycznymi Niemcami? Pomyślę coś, coś wymyślę. Na razie mamy dwie serie The Road to fifty-six, czyli droga do pięćdziesiątego szóstego i kolejna seria to jest Millennium Modern Day Tajwanem i to nie będzie ostatnia seria Tajwanem, tylko będzie więcej serii na modzie Millennium Modern Day, więc polecam bardzo serdecznie subskrybować, czy po prostu śledzić. Kolejna sprawa. Kolejna sprawa, którą chciałem poruszyć tutaj jest taka, że prawdopodobnie będę planował zrobić taką serię, żeby połączyć parę modów. Na przykład The Road to fifty-six, Poland Plus, e, Expert A I, mm, co jeszcze mogę dołączyć? Kaiserreicha nie, bo mi to wszystko popierdzieli, ale na przykład takie mody kosmetyczne, nie? E, na przykład, żeby alianci nie gwarantowali niepodległości. O, to by były dymy dopiero. To by były dymy.
E, na przykład, żeby U S A się stawało faszystowskie. Coś takiego będę chciał wykombinować, ale to w przyszłości, bo jeszcze czekam, jest z tym trochę roboty. Ale to by było na tyle, panowie. Wyjaśniłem wam, o co mi chodzi. Save'a będziecie mieli w opisie. E, no, podstawka spoko, ale nie, nie czuję, nie czuję wyzwania, że tak powiem. I to, wiecie, tak autentycznie wam mówię. Jakoś mnie nudzi ta podstawka. Na Modern Dayu jest fajnie, bo zacząłem sobie Tajwanem, zacząłem sobie tym yy, i musisz kombinować. Masz dziesięć dywizji, jesteś zmuszony myśleć. Kurde, co zaatakować? Zaatakuję Wietnam. Kurde, nie zaatakuję Wietnamu, bo nie mam floty. Yy, mam blisko siebie Chiny, może one dadzą gwarancję Wietnamowi, może coś się zacznie dziać, wiecie. Yy, kurde, jak to zrobić? Pyk, tu jeszcze NATO, Hindybelandie, Srandie, Singapury, może tu uderzę, może tu uderzę. Kurde, ale jak mam prowadzić wojnę, jak mój przemysł to trzy fabryki wojskowe? I coś, i to mi się właśnie podoba, jest trudno, jest fajnie. Na początku tej serii też było fajnie, gdy tworzyłem te Austro-Węgry, ale po wojnie z Niemcami i ze Związkiem Radzieckim ta seria była ciągnięta już sztucznie i bezsensownie. Dzięki wam bardzo wszystkim za uwagę. Ja byłem Kałach, mam nadzieję, że też w pewnym sensie podzielacie moje zdanie i zapraszam już na kolejne materiały. To był taki materialik informacyjny, co z Austro-Węgrami i tyle. Hejka!